W tych naszych rozmowach o Żydach, o Polakach bardzo mało jest współczucia, żalu, nie ma smutku. Że tak naprawdę ciągle tych Żydów nie opłakaliśmy. Ale myślę sobie, jak jestem starszy, że to też jest chyba związane z tym, że my tak do końca i siebie nie opłakaliśmy. I dopóki tych swoich ofiar nie opłakaliśmy, to trudno nam uznać ofiary żydowskie także za swoje.